Alarm.
Tak.
Super, bingo.
Pierwszy macie.
4.
Tak.
Okej. Inka. Dalej. To już masz. Szukaj dalej. Jest okej. Hej.
Możesz ją tam trochę zagadać, nie?
Niech tam leży pies jego.
Inka.
Inka!
Pamiętaj, że możesz też nagradzać, tak? Jak znajdzie zapach, bo to
Inka. Inuś.
Inka!
Inusiu. Szukaj zapachu.
przeszkadza. To wyskocz sobie z nią poza ring i tam niech sobie zrestartuje się, wiesz, chwilkę.
Inka.
Czy ją wygłaszcz sekundę, coś jej, wiesz.
Co tam się dzieje?
Coś jej się źle układa.
Zlała się w lesie, to jej ten. Przeszkadza teraz.
No tak, no tak, no. Ale tam na zewnątrz też tak robiła?
Nie.
No widzisz, no to stresik. Stresik w robocie do tego doszedł. No, spróbuj ją ściągnąć, bo tam troszkę... Spróbuj ją namówić właśnie. Żeby czas nam nie uciekał. O właśnie.
Tak? Szukaj zapachu.
Mhm. Dalej ją do roboty bierz ją.
Dawaj, Inka.
Bierz ją, narzucaj jej. Tak, się zajmie, to będzie jej lepiej.
Alarm.
Tak?
Bingo. Dobra, super. Super ekstra. Dalej. Szukaj zapachu. No. Alarm.
Tak.
Bingo. Dobra, Sonia.
Przedmioty to ona dobrze umie, akurat
Szukaj.
No.
tam tym pokojem miała problem. Bo to rzadziej jednak się robi.
Tak.
Szukaj.
Już nie ma.
Alarm.
Tak, brawo!
Bingo. Super Ineczka.
Super!